Kolor żółty? Czy kolor czerwony? Jaki by do mojego domu kolor najlepiej kwiatków pasował? Nie wiem, zobaczymy. Róże tutaj posadzimy i ogólnie upiększymy nasz przepiękny ogródek. W takim bądź razie już skończyłem wszystko, zamykam ogromne moje drzwi i lecę poglądać telewizję. Zobaczymy, co tutaj ciekawego leci w telewizji.
Wiadomości, wiadomości, wiadomości! Witam serdecznie Państwa w dzisiejszym wydaniu pogody. Mówi Marcin Szeremerek Kucipupcia i...
I Włodzimierz Bumczyszczykiewicz, Bąko Muleka.
Tak, witam jeszcze raz Państwa serdecznie. Niestety muszę przedstawić bardzo niemiłą sytuację, ponieważ pogoda na dzisiejszy dzień zapowiada się bardzo nieciekawie, ponieważ zbliża się wichura.
Oj, bardzo nieciekawie, bardzo nieciekawie. Zenek, jest bardzo nieciekawie. Zobaczcie tylko, teraz wam przesyłamy ogólnie nagranie stąd, jak wygląda wichura, jak tornado przechodzi przez całe miasto. Widzisz to? Widzisz jaka...
Tak, widzę, widzę, jestem bardzo zniesmaczony tą sytuacją.
Przecież to domy zrywa, dachy zrywa.
Ogółem chciałbym dodać,
Widzisz to?
tak jak powiedziałem, liczebność mieszkańców spadła o połowę od wczorajszego dnia, także mieszkańcy, trzymajcie się wszyscy na baczności i uważajcie na siebie.
Słuchajcie, musicie uciekać, musicie szybko to miasto opuszczać. Widzieliście, jakie tornado na nasze miasto nadchodzi? Ej, Zenek, trzymaj, bo ja się boję, masz ciasteczka ogólnie, zjedz sobie.
Dawaj ciasteczka, trzeba zjeść, nazbrać trochę odwagi.
Daj synkowi, masz jeszcze diamentów, żeby się wyprowadzać.
Także
Ty, a w ogóle słyszałeś, że z diamentów ogólnie najbezpieczniej jest wybudować dom ochronny, bo wtedy tak naprawdę bloki diamentowe nie zwieje ta wichura, która nadchodzi.
tak, słyszałem, dlatego przymierzam się do poszukiwania tajemniczej kopalni, której jeszcze szukam, ale nie mogę jej niestety znaleźć.
Cicho, to nie na telewizji, kurczę, Zenton, musimy uciekać stąd.
A, dobra, sorry, dobra.
Chodź, Zenek, już poza kamerą ci powiem ogólnie, bo już skończyliśmy nagrywać, nie? Że kurde, nie chce mi się już tutaj gadać o tej pogodzie. Chodź, idziemy diamentów sobie nazbierać, chodź.
Dobra, ty, ja idę się wykąpać, mam to gdzieś.
Chodź, ja też idę stąd. O nie! O nie! Co mówią w tych wiadomościach? Będziemy musieli się wyprowadzać! Szybko będziemy musieli się wyprowadzać! Rodzina, rodzina z góry złazić! Będziemy musieli się wyprowadzać! Kurczę, jak tutaj zapobiec?
Laki, Laki, Laki!
Tornado, tornado! O, siema G-Playek!
Laki! Słyszałeś? Słyszałeś, co ma być? Jaka sytuacja? Co się dzieje? Kurczę, Laki! O Jezus, jestem tak zmartwiony.
Słuchaj, Gplay, ja coś słyszałem ogólnie, w wiadomościach mi tutaj nawijali, że trzeba niby bloki diamentowe uratują nas przed tym tornadem. Jak to trzeba zrobić?
Kurczę, kurczę, no bloki diamentowe, nie wiem, trzeba dom obudować czy co, ale słuchaj, słuchaj, masz diamenty jakieś, czy coś jeszcze, czy coś stało się jeszcze?
No słuchaj, ja miałem ogólnie dużo diamentów, ale pamiętam, że wszystko dałem potrzebującym, ludziom bezdomnym, ci co potrzebowali te pieniądze, ale czekaj, zerknę w swoją skrytkę. Czekaj, nikt nie patrzy.
Kurczę, jak nie będzie, co mamy zrobić? Ja cię kręcę, Laki, nie by były te diamenty.
Czekaj, czekaj. Poczekaj, poczekaj. <gasps> O kurczę, lipa, słuchaj, mam tylko 24 złota, to tylko pozostało mi, no nie mamy pieniędzy, słuchaj, musimy jakoś wykombinować, skąd weźmiemy masę diamentów.
No. Co? O nie.
Chodź, chodź, wychodzimy, powiadomimy wszystkich już o tym, bo niektórzy może ludzie nie słyszeli o tym, co w wiadomościach mówili.
O nie. Dobra, trzeba G-Playowi powiedzieć.
No chodź, lecimy, lecimy. Pod ostatnim filmem dobiliście aż 6000 łapeczek w górę, dzięki wam za to. Myślę, że teraz bijecie jeszcze więcej, dlatego klikajcie łapeczki w górę. Oraz jeśli tego nie zrobiliście i chcecie oglądać każdy mój film, kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem, zmieńcie z czerwonego przycisku na szary. Napiszcie jeszcze w komentarzu deszcz diamentów, a przypnę ci serduszko. <laughs> Ej, dobra, dobra, to chodźcie jednak do tej biblioteki, chodźcie, wchodzimy.
Ej, nie, czekaj, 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 Laki.
Czemu?
Kurczę, ja tam nie mogę wejść, bo kurczę, przeskrobałem ostatnio na matmie, źle się zachowywałem i byłem u pani dyrektor, jak ona mnie zobaczy, to kurczę mnie okrzyczy, a ja uciekłem specjalnie przed nią.
Dawaj, ja ją wyjaśnię, gruby ją wyjaśni.
Nie, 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 dobra, dobra chłopaki, do potem.
To
Na razie.
Dobra, do potem, do potem, siemano.
siemka, siemka. Laki, bo co wy straszycie jakimś tornadem, kurczę, bo ja się trochę wystraszyłem.
Chodź, wytłumaczę ci później. Idziemy teraz do biblioteki, gruby. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 bo tutaj możemy się dowiedzieć
No to idę, idę, idę.
Dzień dobry, proszę państwa.
jak... O.
O nie, ej, boję się tej pani troszeczkę.
No to jest...
Czego tu szukacie?
To nie jest, to jest pan, to jest chyba pan. My ogólnie szukamy biblioteki. W tej szkole jest niby jakaś biblioteka, czy to prawda?
Biblioteka jest, ale kurczę, nie wiem, jakiej szukacie biblioteki.
No, tej,
Takiej fajnej, no.
A co czego potrzebujecie?
takiej fajnej, no. Panie, panie, pan gada w ogóle tak spowolnienie. Potrzebujemy ogólnie książki. Stara biblioteka, opuszczona biblioteka, nikt w niej nigdy nie bywał, tak gplay mi powiedział.
Ja nie wiem, czy tam możecie wejść.
Myśmy przyszli przeprosić i dostać informację, gdzie jest biblioteka.
No dobrze, to słuchajcie, chodźcie za mną.
Jest, gruby, ale zagadałeś, dobry jesteś, piąteczka.
<laughs> Dzięki, piątka.
Dobra.
Musimy wejść do mojego pokoju.
Ale chwila, gdzie my idziemy? Co to jest za pokój? Wow!
Zamknij ją.
To nie jest śmieszne, chłopaki.
Ej,
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
ty, ona gada teraz.
Tu! Ho, ho, ho.
O!
Ej, tajne przejście jakieś.
Tak,
Ej.
Jo.
dobrze, podążajcie za mną. Ogółem to jest bardzo stara biblioteka, w której nikt nie był od nie wiem kiedy, od niepamiętnych czasów naprawdę.
O! O kurczę, to my właśnie...
Uważajcie, bo nie wiadomo, co tam się skrywa.
Ej, ale ja tam nie przejdę, przecież gruby tam nie przejdzie.
Ty, ale gruby tam nie przyjdzie, proszę zrobić dla niego specjalne miejsce.
Gruby na kucaka przejdziesz, przejdziesz, mówię ci.
Dobra, jestem.
O, udało ci się.
Dobrze, wchodźcie, ja zostawiam was samych, uważajcie na siebie.
O, dobra, dziękujemy.
Dzięki, pani bibliotekarko.
Dzięki, pani bibliotekarko. Ty, gruby, ale tutaj w ogóle jest mało miejsca, nie haczysz głową tutaj?
Wow.
Ty, jaka opuszczona tutaj biblioteka jest. Spójrz tylko, <gasps> tutaj jest ta biblioteka.
Kurczę, tu się da wspinać w ogóle po tych zielonych tych.
Serio? Da się wspinać? Ty, to ja nie wiedziałem.
Wow, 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 wow.
Wow, ale superowo. W ogóle dobrze, że ona nas tutaj wpuściła, bo tutaj chyba nie można przebywać normalnie.
Ale pajęczyny są, jaka stara biblioteka w ogóle, kurczę.
Ja cię, kurka wodna, przecież ona ma z 1000 lat, już tutaj dawno nikogo nie było.
Ała.
O gruby, poczytamy z tej książeczki jakieś fajne?
Wow, ale ja się tu nie mieszczę, okej, ale ja się nie mieszczę.
Dobra, słuchaj, przyszliśmy tutaj przeczytać pewne informacje na temat diamentów. Jak zdobyć diamenty ogólnie, bo potrzebujemy, żeby ukryć się przed tornadem, nasz dom zabudować blokami diamentowymi. Czekaj, widzisz tu gdzieś w tych książkach jakieś o diamentach coś piszą?
Kurczę, no to wydaje mi się, że to będzie gdzieś u góry, bo to jest takie, wiesz, bardzo szczerzona książka. Wow, ej, popatrz.
Czekaj, czekaj, tutaj, czekaj, tutaj u góry może być, poczekaj jeszcze chwilę. O, tutaj jest coś, ej, mam! Zagadka diamentowa, ty, tutaj jest coś, o kurczę.
Masz? No właśnie tą książkę miałem, więc...
A, to o to ci chodzi, dlatego się tak zdziwiłeś.
Kurczę. Tak, tak, tak.
Dobra, dobra. Ty, poczekaj, ja coś czytam, ej! Jak znaleźć diamenty? Ej, tu jest napisane, gruby, wyobrażasz to sobie?
Serio masz?
Słuchaj to, słuchaj to. Woda ciągle stoi, nikt się jej nie boi, dziwna ryba w niej pływa, nigdy nie odpływa.
Kurczę, ale wierszyk.
No, <laughs> ale super! O diamentach wie wszystko, gdzie ją znaleźć, nikt nie wie. Biorąc książkę do ręki... Słyszałeś to?
Ej, no właśnie jakiś...
Ej, słyszałeś to?
Kto mnie wywołał?
Czekaj, ja cię tutaj
Kto
Słyszałeś to?
obronię.
mnie wywołał?
A masz!
O, ej, ej, kim ty jesteś?
Nikt cię nie woła.
Powiedzieliście zaklęcie, które mnie wywołało. Przebudziliście mnie ze snu, co wy tu robicie?
O nie!
O nie, ja się ciebie boję! A gruby, ja uciekam, ja się boję, ja się boję!
Lecimy, lecimy, szybko, szybko, to jakiś potwór książkowy tu jest.
Czekajcie, czekajcie!
Ty, czekajcie, bo on...
Idź stąd!
Czego tutaj szukacie?
Idź stąd. My szukamy, jak zdobyć najwięcej diamentów. Zaraz cię zagładzimy.
Ej, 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 nie bijcie mnie!
Masz może
Dlaczego mnie
Nie podchodź, nie
mapę?
bijecie?
podchodź, nie podchodź blisko.
Zostawcie mnie w spokoju, was, ja jestem sam jeden, a was jest dwóch.
No i co? No i co? No to...
Ja to wszystko nagrywam teraz.
No co?
No, gruby, nagraj to. Słuchaj.
Pana książkę chcecie bić?
Pan książkowy, mów nam szybko, jak można zdobyć diamenty.
Zostawcie mnie w spokoju.
Jak...
Ja wiem, jak znaleźć diamenty.
To nam powiedz to.
Ale wam nie powiem.
On ma na pewno jakąś mapę, szybko, gruby, atakuj go.
<laughs> Mam mapę.
O, o.
Albo będziesz miał przerąbane u grubego, jak nie powiesz nam.
No.
Lepiej mnie zabijcie i dajcie mi spokój,
U mnie.
Szybko, krytykale, krytykale,
nie chcę już tutaj być.
Dawaj go!
szybko, dawaj go, dawaj go, dawaj go, gruby, damy radę.
Ła, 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 ła.
Wow! Ile rzeczy się z niego wysypało.
Mamy go! Wow!
Wow!
Ciekawe, która to jest ta mapka.
Ty jesteśmy bogaci w ogóle. O kurczę, gruby, czekaj, masz jakąś mapę?
O kurczę.
Mam! Ty, mam mapę, czekaj, no.
Masz?
Czekaj.
Wow!
Dawaj do kamery szybko powiedz, że masz mapę diaksów.
Ty! Mamy mapę, zdobyliśmy mapę, gdzie w ogóle zdobyć... Ty, poczekaj, bo ta mapa gdzieś prowadzi, ale nie wiem dokładnie gdzie. Gdzieś jakiś strumyk tutaj jest pokazany. Gdzieś jakiś strumyk tutaj jest pokazany i tam mamy iść. Dobra, chodź gruby, chodź.
Dawaj, dawaj, lecimy.
Chodź gruby, idziemy w tym kierunku, bo tutaj ogólnie w strumyczku jest coś zaznaczone. Widzę na mapie ewidentnie. Czekaj, czekaj, wychodzimy już z tej biblioteki. W ogóle co to za koleś był jakiś książkowy, co?
No właśnie nie wiem, nie, pierwszy raz takie coś w życiu widziałem i trochę się przestraszyłem, wiesz co, no ale pokonaliśmy go, więc jest spoko.
Ja tak samo, ja tak samo. Ty, ale ty, śmierdzi tutaj, fu, jakąś.
Co czujesz? Ty, a może, bo ja się nie myłem, kurczę, dzisiaj.
Nie, ale czekaj, bo tu śmierdzi jakimś śledziem. A co, ty się nie myjesz, bo śledziem śmierdzisz?
No nie myłem się, no bo zapomniałem troszeczkę, no.
Ty, czekaj, ta mapa tutaj prowadzi, czekaj.
Ty! Wow, ej, popatrz, jakie tu jest śmietnisko w ogóle, co tu się dzieje? Ludzie tak nie dbają o porządek, popatrz.
Ty jeszcze w lesie? Wyobrażasz to sobie, żeby tyle monitorów było w lesie?
No.
Czemu oni nie wyrzucają tego do śmieci? To jest jakieś śmietnisko w ogóle. Co tu w ogóle się dzieje? Ej, ale mapa poprowadziła nas tutaj.
Kurczę, to coś tu musi być, no. Halo, czy jest ktoś tu? Halo, halo, halo.
A jak tu śmierdzi, fu. Czujesz? Fu, halo, halo, czy ktoś tu...
Kurczę, no tym śledziem faktycznie.
Halo!
Wow! Pani rybka, patrz, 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 patrz.
Siemanko, chłopaki!
O, rybka z kurczaczkiem.
O, czego szukacie tutaj? Przyszliście mnie uratować?
O, a ty, rybko, potrzebujesz pomocy?
Przyszliśmy.
Proszę, masz ciasteczka, rybko.
Potrzebuję, o, dziękuję, dziękuję. Nom, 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 nom. O, no, pyszne ciasteczka, dawno takich nie jadłem.
Potrzebujemy ogólnie pomocy, pani rybko, bo ogólnie mapa nas poprowadziła tutaj, a my musimy się dowiedzieć.
A, ta mapa, ja wiem, o co chodzi, ja wiem.
No, to jak?
Wszystko wiem, ale nic za darmo nie ma.
A co pani rybka by chciała za to, w zamian za udzielenie informacji nam?
Ja słyszałem, jak mówiliście. Mówiliście, że tutaj tak śmierdzi, śmierdzi. Ja wiem, że śmierdzi. Mnie to denerwuje bardzo. Denerwuje mnie to. Dlatego posprzątajcie proszę ten syf tutaj, wszystko, bo mi zaśmierdzili tutaj. Ta woda kiedyś to była taka, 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 taka niebieściutka i w ogóle, a teraz taka brudna.
Rozumiemy. O ja.
Dlatego weź, usuńcie te wszystkie, te śmieciowisko i zróbcie to z tym, bo cały czas tu przychodzą i śmiecą, cały czas. Ja już mam tego dosyć.
Okej, dobra, to my się zbierzemy do roboty tutaj. Ja się już biorę.
Tak, tak.
Panie Rybko, panie Rybko, panie Rybko, proszę spełnić nasze życzenie.
Tak, słucham, słucham. Jakie jest wasze życzenie? Powiedzcie mi.
Chcemy dowiedzieć się, gdzie można dostać najwięcej diamentów na świecie, bo zaraz tornado tutaj zawieje i wszystkich ludzi, wszyscy mieszkańcy się z tej miasta wyprowadzają. Proszę nam szybko dać jakieś wskazówki.
Dobrze. Dobrze, czekajcie, szybko tutaj zanurkuję, już tu, biorę moją rzecz, biorę. O, o, mapa. O, proszę bardzo, proszę bardzo.
O, ej, dostaliśmy mapę, patrz, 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 Laki.
O, idźcie, niech ta mapa was poprowadzi.
Dobrze, ej.
Idźcie jak najszybciej, tylko pamiętajcie, pogadajcie z burmistrzem, żeby posprzątał tutaj, żeby już tu nie śmiecili, dobrze?
Dobra, dobra, siemka,
Dobra, siemka, siemka.
Dobrze, powodzenia.
lecimy.
Ty, gruby, posłuchaj, ogólnie rybka może dała ci też jakiś ten, dała ci taką jakby kartę, taką żółtą. Masz może w ekwipunku?
Żółtą kartę, no mam.
Masz, to pokaż ją.
Trzymaj, no.
Ty, bo...
Pyk, to jest ta?
No, to jest ta, ale w ogóle nam się pogoda skiepściła, co? Musimy ogólnie iść w tym kierunku. Dostałem mapę i ta karta też nas poprowadzi w dobrym kierunku, żebyśmy odnaleźli ten skarb. Chodź, chodź, chodź.
Idę, lecę, lecę za tobą.
Podążajmy w kierunku tych diamentów, musimy je znaleźć.
Już coraz bliżej jesteśmy. Chyba.
Już coraz bliżej, już coraz bliżej. Czekaj, co tak wysoko wchodzisz? Czekaj, ogólnie kurczę, tutaj muszę ogólnie przerąbać, bo tutaj mam...
Brzytwa, brzytwa, słyszysz to? Gdzie oni idą?
Ło, ej, słyszałeś to?
Ty, czekaj, ktoś gada. Ej, ktoś nas śledzi.
Śledzi nas ktoś, no.
Ej, gruby!
A, tu was mam! Gdzie idziecie?
O nie, kurczę.
Szybko, uciekajmy! Gruby, uciekać!
Chodźcie tu, złapię was!
O nie, co ty? Oddaję ci mapę!
Chodź, chodź.
O nie, ała, ała, gruby, chodź tutaj w lewo!
Ej, uciekaj stąd,
O!
Gruby!
kurczę.
Nie, nie walcz z nim, tutaj, tutaj w
Idę, idę do ciebie, idę, idę.
Chodźcie tu, jakie diamenty?
lewo! O nie, o nie!
Jakie diamenty?
My nie wiemy o żadnych diamentach, proszę pana!
Uciekaj stąd, bo cię uderzę.
Idź stąd, grubasie, nic mi nie zrobisz.
Proszę, proszę nas zostawić! My nic o żadnych diamentach nie wiemy!
Brzytwa, goni ich.
Brzytwa? Kurczę, jaka brzytwa? Ej, szybko, gruby! Gruby, chodź tędy! Gruby,
Idę,
Brzytwa, dawaj
szybko!
idę za tobą.
szybko, nie ociągaj się.
Schowamy się mu jakoś, dawaj jakąś drogą okrężną. Szybko, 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 szybko tutaj w tym kierunku. Tutaj może w tym kierunku, kurczę.
Jestem bandzior i was zabiję. Wszystkie diamenty wam zabiorę.
O nie, on tutaj
Ja to
<laughs>
dalej nas goni.
wszystko nagram.
Ej, on tutaj dalej nas goni, szybko, szybko, gruby, gruby, szybko tutaj zawróciliśmy.
Dawaj kamerę, bandzior, bierz kamerę.
Nie bierz, nie, nie.
Brzytwa, brzytwa.
Lecimy szybko, szybko, lecimy, lecimy.
Lecimy, uciekaj, on nas goni cały czas, biegniesz za mną, biegniesz za mną, dawaj szybko, szybko.
Lecę, lecę.
Brzytwa, gdzie oni uciekli?
To jest tu, czekaj. On nas nie widzi? On nas widzi czy nie?
Kurczę. Zgubiłem ich chyba.
Nie, uciekli, uciekli.
Tutaj jest.
Wystraszyli się mnie chyba.
Dobra, to idziemy szybko, uciekać, uciekać, szybko, szybko, szybko uciekajmy.
Znajdę was.
Wow, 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 o, ty.
Wow, wow. O nie, ej, wpadliśmy do dziury.
To jest dobra skrytka.
Co teraz zrobimy?
Ale to jest dobra skrytka, żeby oni tylko nas nie usłyszeli. Żeby oni nas usłyszeli.
Ty, żeby oni tylko nas nie zauważyli. Zobacz tylko na to, musimy być...
Kurczę, brzytwa, gdzie on jest?
Cicho, nic nie mów teraz.
Widziałeś ich?
Idą, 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 czekaj.
Gdzie oni są?
Oni tutaj, oni też szukają diamentów pewnie.
<laughs> Co to za dziura?
Ej, jaka dziura?
O nie, o nie, o nie, kryj się,
O nie!
Co oni tu robią?
kryj się.
O nie! Zauważył nas?
O nie.
Co oni tu robią?
Kurczę.
Kurde, ale tam wysoko, nie skoczę tu chyba.
Ja się skryłem, ja się skryłem.
Szybko, ja też się skryłem.
Ajajaj.
Kurczę, gruby, zepnij się, bo grubo, bo się wygasz mi brzuchem.
Kurde. Chyba odpuszczę sobie ich.
O.
Cholera jasna. Kolejnym razem was złapię.
Głupi przestępca.
Głupi przestępca. Kurczę, też go nie lubię.
A, masz jajkiem. Gruby.
O kurczę.
Uciekaj stąd, bo zaraz cię walnę.
Ty, ale w ogóle on jest niedobry, kurczę, gruby, tylko jest najgorsze to, jak my stąd wyjdziemy. Czekaj, umiesz stąd jakoś wyjść?
Mamy kurczaka.
No dobra, ale mamy kurczaczka, ale czekaj, jakoś stąd tu...
Kurczak.
O, może na ten blok się da wejść, ale co później? O, gruby, ty możesz zepchnąć. Weź ten jeszcze blok, spróbuj zniszczyć.
O!
Halo, ratunku, pomocy, czy ktoś nam pomoże? Halo, kurczę, gruby, nikt nas nie słyszy, musimy stąd się jakoś sami wydostać.
Ja jestem silny, ja mogę tutaj te kamienie poniszczyć. O! Spadło coś na mnie.
Dobra, powolutku, powolutku, ale ten przestępca był niedobry dla nas, co?
Kurczę. O, woda, popatrz, woda, woda.
O kurczę, czekaj, gruby, poczekaj, co tak szybko, ty masz siły, żeby dalej kopać? W ogóle skąd ty masz tyle siły?
No ale... No, bo ostatnio ćwiczę do tego MMA, Fame MMA, więc wiesz, ja teraz siły dużo mam.
A, dobra, to wychodźmy już, dobrze, że tego przestępcy nie ma, to możemy wyjść teraz.
Gul, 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 gul. Ja jestem już tu. Dawaj, nie utopisz się?
Podaj mi dłoń, podaj mi dłoń, gruby!
Dawaj, szybko, szybko, chodź tu.
Szybko podaj mi dłoń, gruby!
Dawaj, daję ci dłoń, no dawaj, dawaj, chodź, chodź.
Coś mnie wciąga, jakiś dziwny prąd mnie wciąga na dół! Ktoś mnie porywa, ktoś mnie porywa, gruby, szybko, szybko, szybko!
Chodź tu.
O, o, zadaje mi obrażenia, zadaje mi obrażenia, gruby, gruby!
Wyciągam cię. Dawaj, do góry.
Ratuj mnie, ratuj mnie! Coś mnie za nogę ciągnie, coś mnie za nogę ciągnie, a!
Chodź tu. Chodź. Chodź tu. O Jezus.
Ojejku, mało brakowało.
Ale ty jesteś fajt łapa.
Ale mało brakowało, no gruby, wiem, czasem mi się tak zdarza, ale chodź, mamy tą mapę, kurczę. Ja drugą, ważne, że mam drugą mapę i teraz może nas doprowadzić do tej kopalni diamentów. Chodź, chodź, chodź. Jejku, prawie, prawie coś mi się stało, wiesz?
O. Kurczę, no, ale co cię tam ciągnęło w dół?
Nie wiem, jakieś prądy.
Może ta złota rybka?
Jakieś prądy, o nie!
Ty, kopalnia, patrz, co tam jest.
Kopalnia, ty. Co tutaj w ogóle jest? Jakaś kopalnia? Ty, a może to jest ta kopalnia, do której mamy wejść?
Całkiem możliwe. Ej, patrz, tam jest slime. Można tam skoczyć na niego.
Co ty dajesz? Czekaj, ale czekaj, musimy uważać, musimy uważać.
No.
Ej, widzę tam jakąś dziewczynę diamentową i złotego konia, diamentowego konia. Ty, to może tutaj jest ta kopalnia diamentów.
Co? Ty, to jest chyba ta kopalnia diamentów, faktycznie, bo tam jest diaksowy koń i dziewczyna, więc to na pewno to jest to.
Ej, popatrz, Laki, tam to jest faktycznie ta diamentowa kopalnia, bo patrz, jakiś zgredek tam jest mały, taki diamentowy, dziewczyna diamentowa i koń diamentowy.
Uuu. Uhu, super.
Ty, on mówi, ale super, dawaj skaczemy. Tylko czy oni nam nic nie zrobią? Dobra, gruby, skaczemy tam na tego slajma?
Dawaj, ja skaczę, no.
Widzę was, dawać na dół,
O, o,
Albo pierwszy skocz, bo,
chłopaki.
bum!
no właśnie.
Woohoo! Ała, ała!
Siemaneczko.
Co to się dzieje? O nie,
Siemanko!
Co tu się dzieje?
ratunku! Ej,
Ej, zostawcie ich.
Co tu się dzieje?
jakaś pani diamentowa nas rzuca diamentami!
Wow, wow, wow.
Pomogę wam.
Uwaga, ratunku, pomocy!
Kurde, niegrzeczni poddani, no.
Pomocy, a!
O nie, kto
Ała!
Gdzie ten jeszcze jest?
to nas bije?
Kurczę, jakiś mały w ogóle zgredek nas... Ej, kurczę, patrz!
Na dół, na dół, umierać.
Ej!
Wow, wow, wow. Ale patrz, on wszystkich pokonuje tutaj.
Ej,
On jest dobry.
mały zgredku! Mały zgredku, halo!
Nie żyją, <laughs> haha, pomogę wam,
Ej, halo, halo, halo.
Halo, halo!
chłopaki.
Cześć, cześć mały, co ty w ogóle tutaj robisz?
Dzień dobry, siemaneczko. Czego szukacie tutaj?
My szukamy... No jak to czego szukamy? Gruby, czego my szukamy?
No kurczę, zapomniałeś o tym, o
Chodźcie, poskaczemy na trampolinie. Rozwalili mnie
O, no
diamentach.
trochę, ale...
panie, dzieciaczku, my diamentów szukamy i musimy znaleźć...
Ja jestem diamentem, to mnie szukacie chyba.
Tak, i musimy ogólnie znaleźć dużo diamentów, bo zaraz za niedługo tornado odbija i musimy mieć dużo bloków diamentowych. Gdzie tu są diamenty? Proszę nas zaprowadź.
Ja jestem królem diamentów i mam dużo diamentów, ile ich tylko chcecie.
A tu daj nam wszystkie, co?
Aha, gdyby to było takie proste. W sumie to szczerze sam nie mam do nich dostępu, kurczę no. Ale mogę wam pokazać, gdzie są.
To dawaj, ej, patrz, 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 patrz,
Gdzie są?
Chodźcie, o!
ktoś tu jest, jakiś potwór.
Chodź tu!
Ty, czekaj, nie bij go tak.
Chodź, chodź.
Co ty jesteś taki silny, kurczę?
A, bo ja jestem silny. Właśnie to są moi poddani, ale coś się nie słuchałem, bo oni widzą intruzów, to od razu ich atakują.
No to daj mi się z nimi trochę...
Może nie zapłaciłeś im ostatnio?
To daj mi się z nimi trochę pobić, bo ty ogólnie tak go za szybko je bijesz, kurczę.
Nie, no. Kurczę, no chłopaki, kurczę, słuchajcie, dobra, nie ma co gadać, chodźcie za mną, o, dawajcie, zjeżdżajcie na dół. To jest właśnie atrakcja mojej kopalni.
Woohoo! Ale super, chłopaki, dawajcie tutaj.
O, uważaj!
Ała! O nie, on mnie bije! O kurczę, on mnie bije! Ała! Ała, on mnie bije! Ała, ratunku!
Pomogę wam!
O, patrzcie, wsiadł do tego!
Patrz,
<laughs> Wyścigmy go na dół!
Pchajcie go, pchajcie go, niech tam jeździ.
Patrzcie! <laughs> Ej, dawajcie do góry go wepchniemy, to jest nasza misja.
Dobra, odsuńcie się, niech...
Dobra, słuchaj, młody, gdzie ogólnie możemy znaleźć te diamenty? Gdzieś tutaj, w tej kopalni?
Kurczę, no rozejrzyjcie się tak, kurczę, no gdzie to takie podejrzane miejsce?
No.
A, patrzcie tu, hu, hu, ale tu jest właśnie taki problem.
Wow!
Wow! Tutaj jest? O kurczę, ale super!
Nie mam wejścia dostępu, ja nie wiem, czy wy się dostaniecie, bo ja, kurczę, nie mam właśnie, założyli mi tu blokadę.
Ej, ej,
Jak ja mam tam wejść?
Ile tam jest diamentów, widzisz to?
Może wy wiecie jak.
no pamiętam, a pamiętasz jak Złota Rybka nam dała tą kartę?
A no, mam tą kartę, ty!
Tak, kartę, to może być to.
Ty, mam tą kartę.
To weź ją tutaj wsadź.
Dobra. Ej, mogę normalnie tutaj wejść.
Ej, czekajcie, nie idź tam, nie idź tam! Kurde, chodź tu, cofnij się.
Ła! Co tu się dzieje?
O nie, o nie, o nie!
Zamknijcie drzwi.
Jakieś potwory tam są.
Muszę wam dać ekwipunek. Macie diamentowe miecze.
Dzięki.
Jejku, dziękujemy, kurczę, bo może nam się coś tam stać. Widzę, że tam są groźni ludzie. Dobra, to idziemy atakować ich. Chodźcie, chłopaki.
Dobra, pomogę wam.
Myślę, że dam radę. Ja mam tutaj jakąś żelazną zbrojkę, nie wiem skąd. Ty, wiertarkę mam. Skąd ja mam wiertarkę?
<laughs> Haha, po co ci wiertarka?
<laughs>
Żeby dziurę w pępku grubemu wywiercić. <laughs> Aha, gruby, dawaj bęben.
<laughs>
<laughs> Dobra, idziemy, chodźcie, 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 szybko, szybko, chodźcie.
Spuścisz mi trochę powietrza.
O nie! Oni atakują nas już.
O nie, o nie!
Ty, patrzcie,
Ale ich tu jest!
Ale ich jest!
patrzcie. Ty, on ciastkowe rzuca.
Kurczę, jak dawno tu nie byłem, tyle się tu namnożyło.
O kurczę.
Po nich!
Ja ci, dawajcie ich szybko atakujcie, bo oni nas tutaj załatwią zaraz.
Jeszcze jeden!
Ała, ała, o, ty cwaniaku, nas bijesz? O kurczę, ile tutaj,
Kurczę, jak mnie tu dawno nie było. O, patrzcie, diamenty!
Wow, ile tu jest diamentów, ile tu jest diamentów!
Bierzcie je szybko.
Chyba wszystkie co na świecie są.
Kurczę.
ile diamentów, jocie, ale super, gruby, będziemy bogaci. Dobra, chodźcie szybko te diamenty, bo zaraz tornado wpada.
O, co tu jest?
Wow, ile mam tutaj diamentów! Wow, mam dużo bloków diamentowych. Dobra, trzeba teraz iść do góry, zrobić tą kopułę, żeby uchronić się przed tym tornado. Chodźcie, chodźcie, szybko, uciekajmy stąd.
Lecimy, lecimy!
Chodźcie, chodźcie do góry, do góry, do góry, do góry. Idziemy, idziemy stąd, idziemy stąd. Szybko, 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 ewakuacja.
Dobra, chłopaki. To w sumie trzymajcie się, bierzcie wszystkie diamenty, co chcecie. Mi one już nie są potrzebne.
No, papa.
Dobra, siemka.
Dzięki, yo. Trwają wykończenia, dlatego szybko budujcie, bo zaraz tornado nadejdzie.
Wow!
Szybko, szybko.
O, kurczę, jak najszybciej, jak najszybciej, chłopaki!
Zobaczcie w ogóle, jaką już kopułę tutaj wybudowaliśmy.
Kurczę.
To naprawdę jest niesamowite, nieziemskie.
Ty, ej, ale tak, żebyśmy weszli, nie? Bo musimy się chronić przed tym tornadem, nie?
No gruby to na pewno nie wejdzie, taki gruby jest.
No ja już wszedłem tutaj.
<laughs>
Dobra, czekajcie, już tutaj tego wszystko trzeba szczelnie zamknąć, pamiętajcie, żeby pan... O, wejdź do środka już gplay. <gasps> Jest!
Jest, mamy
O,
Udało nam się!
to!
yeah, ole, kurczę, jakie to wielkie jest, co?
Wow!
Wow.
No, wow, udało nam się w ogóle uchronić.
Wow.
Teraz jesteśmy bezpieczni. To co? Kto ze mną rundkę idzie w konsolę pograć?
Uuu, zwycięstwo!
No dawaj, ja też lecę tutaj z tobą. Juhu!
Ej, ja chcę!
Zwycięstwo wygraliśmy! Ej, ogólnie jak fajnie, kurczę, superowo. O, tutaj jest konsola, tak?
Ta, haha, gramy.
Gramy, uhu! Ej, gruby, nie wchodź nam tutaj w ekran, bo nie jesteś przezroczysty.
No, gruby.
Kurczę, no! Poczekajcie, puśćcie mi tu.
Ła, gruby nie po głowie.
Ała!
Ła, gruby.
Po głowie, po czole mi skacze!
Ha, jeszcze sobie skaczę.
Ej, gruby, ała!
Ła, ła.
Ała, no przestań, bo...
Nie, dobra. Dobra, graj, gruby.
Dobra, już.
Nie chcę już.
Ej, chyba krzesło złamałem.
O kurde, gruby, aż się pokrzywiły w ogóle te żelastwa od krzesła.